Tak na dobrą sprawę to nie mamy zrobionej jednej broni, tylko mamy zrobioną całą podstawkę do w ogóle broni z tłumikiem, nie? Bo to jest po prostu klasa bazowa, tak na dobrą sprawę. I teraz wystarczy, że ja sobie zrobię następną i wstawię odpowiednie modele, dźwięki, animacje i git, nie? I w sumie byśmy mogli zrobić coś takiego, nie? Bo tam jeszcze było M4A1, bo to powinno już pójść gładko, nie? Skoro cały kod jest napisany. Co, ale te modele są <laughs> kurwa kanciaste, nie? Dźwięki byśmy chcieli też, nie? W sumie to będzie chyba pierwszy karabin, jaki dodam w ogóle do tej gry. Okej. Dobra, załóżmy tłumik. Nie ma dźwięku, bo... Aha, bo no tak, nie dodałem tego dźwięku jeszcze. Sam mechanizm działa, nie? I zajęło to 5 minut. Efekt tego, żeby robić dobry, bazowy kod, nie? Jaki fire rate miał M4A1S z CS 1.6? Ta, czyli jest dobry ustawiony. 0.1. Dobra, uzupełnijmy pozostałe animacje. <laughs> Identyko, kurwa, nie?